Ola, to się dzieje. Nagrywamy kolejny podcast razem po chyba półtora roku. Cześć wszystkim, tu Marysia i witajcie w kolejnym odcinku podcastu Bez Sensu. I dzisiaj jest ze mną Ola. Ola, przywitaj się.
Witajcie, dzieciaczki.
<laughs> I jeżeli ktoś jest tutaj od niedawna, to nie kojarzy Oli, ale jeżeli ktoś jest od dawna, to kojarzy, bo Ola była ze mną w Tajlandii i na Bali i wtedy nagrywałyśmy dużo fajnych podcastów razem, więc możecie sobie je przesłuchać, ale nie musicie, ale możecie. No i dzisiaj będziemy gadać o wszystkich ciekawych rzeczach, które nas spotkały tutaj na Sri Lance, bo jesteśmy właśnie na Sri Lance. Ile my już tu siedzimy? Ze dwa tygodnie?
No.
I mamy wam do opowiedzenia dużo fajnych historii. I uwaga, Ola, zapisałam je sobie.
Poprowadź.
I większość z tych rzeczy to są twoje teksty albo teksty Kacpra. Bo jeszcze był z nami Kacper, brat Oli, ale już go nie ma, bo już wrócił do domku.
Mistrz dobrych tekstów.
Boże święty, tak!
Nikt nie jest tak zabawny jak Kacper.
Ale ty też masz swoje naprawdę dobre momenty.
<laughs> Momenty.
Tak, Boże.
Ty też masz dobre momenty.
A no wszyscy mamy dobre momenty.
<laughs>
Bez sensu. <laughs> Nie wiem, od której historii zacząć. Wybierz sobie.
Zacznij coś.
Najpierw coś ze szczoteczką. Chcesz opowiedzieć <laughs> ze szczoteczką?
Nie wiesz, jakie to jest same. Aha, okej.
A.
No to była pierwsza noc, um, <clears throat> była pierwsza noc tutaj na Hiriketie. No i... Tak?
To tak...
To było tutaj.
To było tutaj?
No i ja mówiłam, że mamy...
Nie, to nie było tutaj! To nie...
Mi się kojarzy to z tamtym miejscem.
A to nie było w Candy? To chyba było w Candy. Dobra, nieważne gdzie to było. W każdym razie mieliśmy sobie jakiś nocleg.
A może to było w Kandy, no? No dobra, no w końcu... W każdym razie, w pewnym momencie ogarnęliśmy, że mamy dokładnie takie same szczoteczki do zębów, czyli Curaprox i te super softy, no bo to są jedyne, które mi nie bolą dziąseł i Kacpra też, więc, więc mamy takie same.
Najlepsze szczoteczki.
No i Marysia też ma taką samą. No i mówiliśmy, że każdy ma tam jakąś inny kolor, no i stwierdziliśmy, że Marysia ma najlepszą, bo nieważne jaką Marysia ma szczoteczkę, nawet jeżeli ma taką samą, to i tak ma najlepszą. <laughs>
No, Ola to powiedziała do Kacpra, bo coś tam...
Oczywiście.
Kacper, pamiętaj, że y, nawet jeżeli będziesz miał taką samą jak Marysia, to będziesz wiedział, która jest jej, bo jej jest lepsza. <laughs>
Dokładnie tak powiedziałam.
A ja, ja, ja nie wiem, co się stało w ogóle, bo y, jakby jednym z motywów przewodnich tej wycieczki jest to, jaka jestem zarąbista.
No. No.
<laughs> Nie wiem w ogóle, z czego to wyszło, Ola, z czego to wyszło?
Nie wiem, no bo ty potrafisz sobie tak siedzieć i mówić, Boże, ale ja jestem super. <laughs>
No, mam takie przebłyski. Albo stoję sobie przed lustrem i sobie myślę, Boże, jaka jestem ładna.
Boże, jak ja jestem super.
No, ale ja bym chciała, żeby każdy tak miał.
No, każdy powinien tak mieć. Tak naprawdę to jest o wiele lepsze niż takie, wiesz, większość osób sobie mówi złe rzeczy.
No, naprawdę. No, bo jeszcze ludzie widzą u siebie rzeczy, których u nich nawet nie ma. I właśnie złe rzeczy.
No.
No i y, a propos właśnie tego, mm, <laughs> może to jest tyle tekstów z takimi co- coachingowymi rzeczami.
O Boże.
Y, byliśmy w takim miejscu, gdzie można było oglądać słonie, w sensie to było takie jakby safari, więc podjechaliśmy w takie jedno miejsce i tam było mnóstwo takich jeepów i do tych jeepów się wsiadało, one były takie bez dachu i tam w tych jeepach się jechało na taki dziki teren i tam sobie chodziły słonie i można było je oglądać w naturalnym środowisku, co było super, bo my bardzo lubimy oglądać słonie w naturalnym środowisku, a nie w jakichś tam złych warunkach.
No to coś jak park narodowy, że można tylko się poruszać po wyznaczonych ścieżkach i tylko z tymi przewodnikami w jeepach. Więc nikt tam nie może sobie wbić i łazić samemu, zresztą nie powinien, bo to niebezpieczne. No więc wyglądało to bardzo fajne.
Jeszcze jakiś waran z szafą go zaatakuje.
Było to bardzo fajne, no, że, że tylko w tych jeepach i tylko można oglądać, nie przeszkadzać tym zwierzętom.
No i tak właśnie było. Wow, moje piękne wypowiedzi.
Tak było.
E, nadaje się na radiowca normalnie.
Tak było.
Tak było. No i my sobie weszliśmy do tego jeepa i siedliśmy na tych siedzeniach. Ja bardzo chciałam wstać i tak sobie jechać na stojąco, bo tam były takie belki, jakby na dachu, w sensie nie było dachu, tylko były takie dwie belki, których się można było trzymać, żeby jechać na stojąco.
Mhm.
No i ja powiedziałam, coś tam, jakby pytałam się siebie na głos, czy ja tu mogę wstać? I później mówię, ja mogę wszystko. Chcieć to móc. <laughs>
A najlepsze jest to, że ona to nagrała. <laughs>
Tak, ja wtedy jakieś story nagrywałam.
I nagrywa się story, Marysia, czy ja mogę wstać? Ja mogę wszystko!
Ja mogę wszystko.
<laughs> Chcieć to móc!
Chcieć to móc.
<laughs> No po prostu brzmi jak, nie wiem, jakiś naprawdę słaby tekst jakiegoś serialu. Ale, ale, no, ale tak było.
No i, no i ja wtedy, jakby ja, ja nie czułam, że ja powiedziałam coś takiego zarąbistego.
Naturalnie.
Ja dopiero wieczorem, bo, bo robiłam wtedy tak, nie dodawałam story na bieżąco, tylko dodawałam story wieczorem, jak już miałam dużo nagrań z danego, z danego dnia, bo nie chciałam wrzucać miliona kafelków i zanudzić ludzi, tylko chciałam wybrać te highlighty.
Mhm. Mhm.
No i sobie przeglądam wieczorem te nagrania i <laughs> słyszę to nagranie. I to nagranie było tak świetne. Ja się tak zaczęłam śmiać sama z siebie. Zaczęłam to puszczać Oli i Kacprowi. I ja stwierdziłam, muszę sobie zrobić z tego budzik. <laughs> Czy ja tu mogę wstać?
Jezus Maria.
Ja mogę wszystko. Chcieć to móc. No i ym, ściągnęłam taką specjalną aplikację do robienia dzwonków na iPhony, bo to nie jest takie proste, żeby sobie coś ustawić jako dzwonek na iPhone'ie.
Tak?
Musisz w ogóle najpierw musisz mieć aplikację, później musisz to wyeksportować go, wyeksportować to do GarageBand i dopiero z GarageBand musisz sobie ustawić do dzwonków i później musisz wejść w te dzwonki i sobie zrobić tego budzik.
Mhm. To ciekawe.
No ale byłam bardzo zdeterminowana. Zrobiłam to. No i teraz mam taki piękny budzik. O, kolejna <laughs> taka motywacyjna a propos palm.
O, no.
Szliśmy sobie do sklepu z Olą i Kacprem, taką jakby drogą przez nic, przy plaży i tam było bardzo dużo palm.
Mhm.
No ja się tak patrzę na te palmy, one tak pięknie wyglądały na tle nieba.
Była noc.
Była noc i one tak pięknie wyglądały na tle tej nocy, bo jakby niebo tutaj nie jest takie czarne, w sensie w nocy jest tak, że wszystko jest czarne, a niebo jest trochę jaśniejsze, więc wszystko jest takie czarne na tle nieba.
Mhm.
No i te palmy były takie czarne na tle nieba.
Mhm.
I sobie myślę, Boże, jak to pięknie wygląda. No i, i sobie myślę, że palmy to w sumie zawsze dobrze wyglądają, bo one wyglądają świetnie w ciągu dnia.
Mhm.
Świetnie o zachodzie słońca, świetnie o wschodzie słońca i w nocy też wyglądają <laughs> świetnie.
Mhm.
I tak sobie myślę, kurczę, palmy to są super zawsze. I później mówię, że trzeba być jak palma. Super zawsze!
Super zawsze.
<laughs>
<laughs> Więc jak jesteś jak palma, to jesteś super zawsze.
No i my się staramy tutaj być jak palmy.
<clears throat> No, staramy się.
I raz ja coś od Oli chciałam wieczorem, czy nie pamiętam jak to było. W każdym razie wysłałam ci jakąś wiadomość na Messengerze i ty mi odpisałaś, ale ja już spałam, jak ty mi odpisałaś, więc jak włączyłam rano telefon, to pierwsza wiadomość, która mi się pokazała, to jesteś jak palma.
No. Mhm.
<laughs>
<laughs> Aha, bo ja cię poprosiłam o coś i ty napisałaś okej i poszłaś spać, a ja napisałam dziękuję ci bardzo, jesteś jak palma. <laughs>
I ja się obudziłam i to, to była pierwsza rzecz, którą zobaczyłam po przebudzeniu i już wiedziałam, że ten dzień będzie dobry. Ale tu każdy dzień jest dobry, bo jesteśmy w raju i to jest, słuchajcie, tak pięknie.
Mhm.
Jest idealnie.
No, jest naprawdę super.
Leżymy sobie w hamaczku, na plaży i, i woda jest taka turkusowa i są fale i są zarąbiści ludzie. Ci ludzie tutaj w ogóle są tak mili.
Ludzie są niesamowici, naprawdę, no.
No, chcesz opowiedzieć o imprezie u dealera? <laughs>
No więc pierwszego dnia, nie wiem, to nie wiem, czy to był pierwszy czy drugi dzień, no ale poszłam sobie na plażę. Marysia oczywiście wzięła deskę, poleciała do wody. Ja po, nie wiem, trzydziestu minutach surfingu zdarłam sobie całą skórę z brzucha, więc stwierdziłam, że, że ja już nie surfuję tego dnia, ale że chciałam zostać na plaży. Pomyślałam, kurde, mam teraz taki fajny obiektyw, zrobię sobie może zdjęcia surferom. No i wyszłam, Marysia w wodzie, ja sobie łażę po plaży, no i robię zdjęcia jej i tam innym surferom. Kto łapał falę, ten miał zdjęcie. E, no i jak tak się kręciłam z tym aparatem, oczywiście każdy tam zagaduje, hej, how are you, co tam robisz i w ogóle. No i, e, i jeden ziomek, e, znaczy było chyba dwóch, którzy widzieli, że ja robię zdjęcia, powiedzieli, ej, ej, a zrobisz mi zdjęcie, jak ja pójdę do wody? No i ja mówię, no dawaj, dawaj, idź do wody, ja ci zrobię zdjęcia. No i później dawałam im, e, oni mi dawali swój numer telefonu na WhatsAppie, no i ja im wysyłałam te zdjęcia potem jednym dniu, jak już je obrobiłam. No i był taki ziomek, co spotkałam go wcześniej na plaży i się tak uśmiechał do nas, a później i tylko powiedział to za klasyk, how are you? Hi, how are you? No i no, how are you?
To wszyscy how are you, how are you?
No zawsze hi, how are you? I nawet nie słuchają, co ty mówisz, bo idą dalej.
No.
To tak jakby myśleli, że how are you to jest dzień dobry. Nie?
Dokładnie, tak.
How are you? Idą. No.
Z jednej strony to lubię, z drugiej strony mnie to denerwuje.
No.
No ale kontynuuj.
No i, e, i ten ziomek zobaczył, że jego przyjaciel jest w wodzie i ja że robię temu przyjacielowi zdjęcia.
No więc podszedł do mnie zaraz jakiś e, jego kolega, no i mówi, że ej, a ty robiłeś temu typowi zdjęcia? No bo jak tak, no to jest mój kolega, nie? To możesz mu wysłać też. No i jak ten kolega wyszedł z wody, no to e, dał mi swój numer telefonu, ja mu pokazałam e, te zdjęcia na aparacie, no i on się tak ucieszył i powiedział, o Boże, chodź, chodź, to ja ci za te zdjęcia dam ci kokosa. I ja mówię, no dobra, no kokos za darmo, jak najbardziej uczciwa cena. No i poszłam, <laughs> i poszłam.
<laughs> Kolejny, kolejny tak.
No i poszłam tam usiąść sobie na te krzesełka, piłam tego kokosa. Marysia zaraz wyszła, usiadła ze mną, ona też dostała kokosa.
I jeszcze on był taki piękny, bo oni tak, tak, on wyglądał jak taka myszka, bo zrobili w nim takie dwa nacięcia, nie wiem, może ktoś oglądał na Instagramie, jakby odcięli y, jakby obie dupki tego kokosa i wsadzili je w takie dwa nacięcia, co wyglądało jak uszka myszy i do tego ta słomka i to było takie sweet.
No. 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 Totalnie wygląda jak uszko mysz, jak myszko. Jak myszusia. No i, e, no i ja tam siedzę, piję tego kokosa, Marysia wyszła z wody, dostała też kokosa.
No.
No i tak sobie zaczęliśmy z tymi chłopakami gadać i jeden ziomek znowu też zobaczył, że a, robisz jeszcze zdjęcia? Ja mówię, no jeszcze mam baterię, w sumie to jak chcesz, to idź do wody. No i on mówi, dobra, dobra, to ja idę do wody. No i skoczył do wody i to był Madu wtedy. I, e, no, i, i ten właśnie ziomek, e, co, co wskoczył tak ostatni do wody dziesięć minut przed tym, jak, jak już mi bateria padła, to um, okazał się być tam takim <laughs> wpływowym człowiekiem na tej plaży. No i ja mu później zrobiłam te zdjęcia, przerobiłam, wysłałam się, tak bardzo też cieszył i stwierdził, że słuchajcie, to może przyjdźcie do nas na grilla. I my mówimy, jak na tej wycieczce wszystkiemu, no why not? Yy, więc poszłyśmy później na tego grilla. Czy to był grill, czy my robiliśmy coś?
No.
Nie, to nie był grill. Pierwszy, pierwsza noc to była tylko po prostu impreza. I mój brat powiedział, o, no i pamiętam jeszcze, że ten ziomek przez to, że ja zrobiłam mu zdjęcia, to jak spotkał mojego brata w wodzie, to powiedział, o, o bierz tą falę, bierz tą falę, i tam pchał go na tę falę i tak Kacper przez to złapał tyle fal.
A, tak, tak, siedzieliśmy sobie przy stole. Tak, Boże, on łapał falę za falą, wszystko łapał.
Masakra, ja nie mogłam uwierzyć, to był jego drugi dzień w wodzie, a on po prostu tak łapał i powiedział właśnie, że no twoja siostra mi robi zdjęcia, to, to ciebie trochę nauczę. No i później e, powiedział właśnie, że chodźcie do nas, zrobimy sobie imprezę. Kacper taki ucieszony był, taki wdzięczny mu, że, że go pouczył, że przyniósł e, butelkę rumu i usiedliśmy sobie na, e, na albo jak będziesz chciała wyedytować, to butelkę soku jabłkowego. No i poszliśmy na plażę i siedzieliśmy sobie z tą buteleczką. No i, i sobie tam po prostu chillowaliśmy i gadaliśmy. No i okazało się, że super fajni ludzie z tych, z tych ludzi, akurat tych, tych konkretnych. E, I, e, I co? A, no i później się okazało, że... Mam to powiedzieć?
No, no jasne.
<laughs> No i później się okazało, że ten ziomek, który jest najbardziej wpływowy, no to on jest jakby bardzo, bardziej wpływowy niż myślałyśmy i w ogóle do niego przychodzą policjanci na imprezy i wszystko i on troszeczkę tak jakby żyje ponad prawem, bo e, jest chyba dealerem. Tak, tak wywnioskowałyśmy. Co chwilę ktoś do niego podchodził, miał jakiś biznes, wymieniali się tam rzeczami, no i tak wszystko po kryjomu, no ale coś tak, coś tak było, że, że coś tam szło, no a zioło było czuć cały czas, więc wiadomo było, że to chodzi o zioło.
Zioło, zioło.
No i e, i I co? No i tak sobie siedzimy, oni tutaj z tym ziołem, tutaj sobie gadamy, imprezujemy, fajna atmosfera, muzyczka gra i my nagle gadamy do siebie, ej, Marysia, no, jesteśmy na imprezie u dealera. <laughs> I totalnie my byliśmy na imprezie u dealera.
No, ale Boże, ja to później powiedziałam mojej mamie, że mamy właśnie znajomy, jesteśmy tak ustawione, bo nasz znajomy to jest dealer. <laughs> Nie wiem, czemu ja to akurat tak ujęłam.
No.
Moja mama, Boże święty, wy tam zostaniecie zaraz narkomankami, sprzedadzą was do burdelu. Ja tak, mamo, spokojnie, to są naprawdę fajni ludzie i po prostu on, on ma znajomości, on jest w stanie wszystko załatwić, tak jak potrzebowaliśmy dla Oli soczewek kontaktowych.
No.
No to oczywiście kto wiedział, gdzie je załatwić?
To następnego dnia załatwił.
No on! Więc...
Trzeba tylko coś mu powiedzieć, a on tylko wykona jeden telefon, zaraz jakiś jego człowiek jedzie po to i zaraz to masz.
Tak, <laughs> watermelon.
Cokolwiek nie chcesz, co chce. A jego człowiek, jego prawa ręka nazywa się watermelon. <laughs> I oni nie mówią jakoś tak, śmie- tak normalnie tak watermelon, tylko mówią watermelon.
No. No, o Jezu, to jest takie słodkie.
<laughs> Watermelon.
No, ma takiego ziomka, który jest taki, ma taką, ma takie afro.
Boże. I ma taką energię.
On ma taką energię, on jest zawsze uśmiechnięty, on cały czas biega i taki, taki chudziutki, malutki.
Cały czas sobie tańczy, jakby mu cały czas grała muzyka w głowie.
Tak, tak, takie pozytywne A D H D.
Naprawdę.
I, i on jest takim chłopcem na posyłki trochę i na przykład raz y, Ola gdzieś tam z nimi była w knajpie, a ja byłam w innej knajpie, bo coś tam sobie pracowałam i nie miałam klucza do domu, no i Ola powiedziała, no to zaraz Watermelon przyjedzie z kluczem <laughs> i przywiózł mi ten klucz.
No, no, czekaj, czekaj, przemyślę, czekaj, no to zaraz będę. Albo wiesz co, Watermelon jedzie z kluczem. <laughs>
I on w ogóle mnie znalazł w tej knajpie, on biegł, aż po schodach biegł, jest taki uśmiechnięty, dał mi ten klucz, pobiegł z powrotem, po prostu człowiek energia.
No, ale też taki energiczny jest na desce. Oni wszyscy są tacy dobrzy w surfingu, że my nie możemy się napatrzeć po prostu.
Ale ja jestem ciekawa, jak oni by na dużych falach.
Jak ty powiedziałaś kiedyś, jak ty kiedyś powiedziałaś, że Ola, oni mogą wszystko, oni mogą nawet stanąć na głowie na tej desce, to ja myślałam, że to żart, a później zobaczyłam, jak każdy z nich normalnie potrafi stanąć głową na tej desce i nie mogę uwierzyć!
Ja też to muszę zrobić, żeby im kopary opadły, Ola.
Oczywiście, że to zrobisz, a ja wiem, że ty to zrobisz.
Ja muszę, ja muszę im tak zrobić, żeby im kopary opadły. To jest mój życiowy cel.
Ja wiem, że ty to zrobisz.
Yy...
Jesteś jak palma.
<laughs> No i w ogóle dzisiaj, czekaj, nie wiem, czy ty przy tym byłaś, mm, że ja z nimi rozmawiałam, bo też siedzieliśmy sobie na plaży już wieczorem. Ym, ja z nimi rozmawiałam, że właśnie następnym razem na surfingu to ja chcę zrobić stanie na głowie na tej desce.
Tak?
No i Watermelon mi mówi, no dobra, ale najpierw musisz się nauczyć na ziemi. Ja mówię, no oczywiście, ja umiem na ziemi, ja, <laughs> oni nie wiedzą.
<laughs> Oni nie wiedzą.
Ja trenowałam gimnastykę osiem lat, ja umiem wszystko. E, no i, i mówię, że to jest przecież łatwe, no najłatwiejsze stanie. On mówi, łatwe? Nie, to nie jest łatwe. Ja mówię, to jest łatwe.
<laughs> Weź zrób przed nimi na plaży salto, to im kopary opadną.
<laughs> Więc mieli takiego laga mózgu trochę. Ale tu jest taka plaża, że się nie da, bo ten piasek jest za miękki i ja nie umiem na takim.
Mm. Szkoda.
Jest też bardzo pochyła i, i byłoby ciężko. Ale wrzuciłam na Instagrama, więc część z nich na pewno widziała.
Mhm. No to dobrze.
Hi, hi, hi.
No to dobrze.
Lubię zabłysnąć. Ale mogę zrobić jakieś stanie na rękach.
No dobrze.
Będzie, o, będziesz mi robić zdjęcia, żebym miała pretekst, co nie?
Tak, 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 tak. Będziesz pokazywać wszystkie umiejętności, jakie masz.
Dobra, ale będziemy się popisywać.
Tak.
Dobrze. Podoba mi się ten plan.
Popiszmy się.
Mm. Ej, mam takie coś, bo przeglądam sobie notatki na podcast, że jak jakaś historia jest stara, to mimo, że ona mi się wydawała taka super kiedyś, że to opowiem, to mi się jej nie chce opowiadać, bo ona jest stara. Na przykład mam scam na dwadzieścia koła.
Co na przykład? Ach, to już jest taka stara historia.
Jezus Maria, dokładnie. No ogólnie w bardzo wielkim skrócie, typo chciał od nas dwadzieścia tysięcy rupii za przejazd, który powinien kosztować dwieście rupii. Ym, I opowiedziałyśmy tą historię już tylu osobom z Polski, stąd, no po prostu zewsząd, że już mi się jej nie chce opowiadać kolejny raz.
Mi też nie. No, ale się wykłóciliśmy i wziął chyba tysiaka i pojechał, ale była masakra, bo jedziemy na policję, tu jest drogo, to jest Kolombo, wy się nie znacie, tu jest drogo.
Więc no.
My tak kuźwa, no aż tak się nie znamy, żeby dać mu tyle razy więcej pieniędzy.
W ogóle gość nas policją straszył.
Nie, aż takie głupie nie jesteśmy.
No. To ja też go policją postraszyłam i wzięłam, i, i on tak na początku miał, no dobra, no dzwoń na policję.
No, no to dawaj.
No i chyba nie sądził, że ja serio to zrobię. W sensie ja serio tego nie zrobiłam, ale wzięłam telefon do ucha i coś tam zaczęłam chyba gadać po pewnym momencie, ale nie pamiętam już.
Mhm.
No i on tak stwierdził, dobra, dobra, no to biorę tyle, ile tam dacie i spadam.
I spadam.
E, w każdym razie Colombo, które jest, chyba już nie jest stolicą, ale jakby jest zaraz przy stolicy, więc ta, miasto, w którym się tutaj ląduje, jest okropne, nie polecamy go, nie warto tam zostawać, należy natychmiast jechać gdziekolwiek indziej niż do Colombo.
Mhm. Mhm. Mm-mm.
Colombo jest okropne.
Okropne.
Okropne. O, właśnie, a propos Colombo. Sadrian Colombo.
<laughs>
<laughs> Więc siedzieliśmy sobie w wodzie któregoś dnia i zastanawialiśmy się, jakby, chcieliśmy sobie zrobić jakieś nowe imiona, w sensie,
Tak, chcieliśmy się nazywać inaczej, bo jeden ziomek przekręcił moje imię w kawiarni i strasznie mi się spodobało, bo zamiast Ola napisał Ora i ja mówię, że ja chcę być Ora, że mówcie na mnie Ora teraz i to jest takie piękne.
no...
No i każdy stwierdził, że chciałby też mieć nowe imię. I zaczęliśmy wymyślać, jakie to imię ma być, żeby pasowało.
No i ja coś tam powiedziałam, że Miley Cyrus to się nie, nie nazywała Miley przez pierwsze dziesięć lat swojego życia, tylko się nazywała chyba Destiny i tam cały czas wszyscy, wszyscy na nią mówili Smiley, bo się cały czas uśmiechała, czyli Smile, i że to by mogło pasować, bo ja się też uśmiecham, ale stwierdziła, że nie, ale <laughs> wtedy Kacper, <laughs> Kacper stwierdził, że w takim razie on się będzie nazywał Sadrian.
No i że to właśnie...
<laughs>
<laughs> Bo on się nie uśmiecha. <laughs>
On się nie uśmiecha. No i... A ja stwierdziłam, że się będę nazywała Wiktoria, ponieważ Wiktoria to jest zwycięstwo, a ja jestem <laughs> zwycięzcą. Więc, yy, a ty stwierdziłaś, że będziesz Alex.
Ja jestem Alex. A tak, ale jeszcze, bo chcieliśmy zrobić e, też nazwisko. No i Marysia stwierdziła, że ona to najbardziej by chciała mieć włoskie nazwisko. No i w związku z tym, że nasz zakres słownictwa włoskiego jest bardzo malutki, to wymyśliliśmy, że skoro ona chce być Włoszką, to będzie Victoria Capriciosa. <laughs>
No więc jestem Victoria Capriciosa, ale jeszcze sprawdzałam sobie w ogóle, jakie są włoskie nazwiska. Stwierdziłam, że podoba mi się nazwisko DiCaprio. Yy, no i okazało się, że na trzecim miejscu najpopularniejszych nazwisk we Włoszech jest Ferrari.
Mhm.
Więc mogłam być Victorią Ferrari, ale stwierdziłam, że to też nie. A na siódmym miejscu było Colombo, czyli to okropne miasto tutaj.
Mhm.
I to jest autentyczne włoskie nazwisko, <laughs> więc Kacper, żeby już dowalić tego Sadriana, stwierdził, że się będzie nazywał Sadrian Colombo.
To jest najsmutniejsze imię na świecie. Z najsmutniejszym miastem świata.
O Boże, a ty jesteś Alex Skywalker.
A ja jestem Alex Skywalker, bo nie wiem, czy wiecie, co to jest, ale Star Wars to za moich czasów było coś. <laughs>
Hashtag dinozaur.
Boomer.
No, więc y, ten podcast nadają dla was Victoria Capriciosa i Alex Skywalker.
Alex Skywalker.
Sadrian Colombo niestety już pojechał, ale szkoda, bo, bo Sadrian miał takie teksty, na przykład <laughs> za darmo to uczciwa cena.
Wielka szkoda. No, za darmo to uczciwa cena.
Boże, my się tak śmialiśmy z tego cały czas. Za darmo to uczciwa cena. Chyba, chyba że ja sprzedaję, to wtedy już nie.
Mhm.
Mm, a i jeszcze w ogóle a propos tekstów Sadriana, to on mi jeszcze wymyślił taki piękny tekst, że jestem Victoria Capriciosa, mistrzyni świata w byciu mistrzynią. Ja to tak kocham, to jest takie piękne. Nawet sobie to, to przetłumaczyłam na angielski. I'm the world champion of being a champion? In, in being a champion? Dobra, no nieważne. Tyle w związku z tą historią. Wow. O, w ogóle, bo my tu mamy taki ym, tryb chodzenia spać, że każdy sobie idzie spać o zupełnie innej godzinie. Ja zazwyczaj się kładę bardzo wcześnie, a Ola jeszcze żyje normalnym życiem i dopiero później idzie spać.
Mhm.
Parę godzin później. No i któregoś dnia ja poszłam spać, nie wiem, dwudziesta druga, cokolwiek to było. Ola, nie drap komarów.
A, nie mogę przestać się drapać. Tak mnie pogryzły te komary cholerne.
No dużo ich tutaj jest.
Ja nie czuję w ogóle, kiedy one mnie gryzą, a później tylko czuję, jak mi wszystko swędzi.
Jestem ciekawa, kiedy będziemy mieć dengę.
Nie będziemy mieć rękę.
No dobrze, zgadzam się. Yy... No i ja poszłam spać. Kacper też już spał.
Mhm.
No a Ola gdzieś tam była na plaży. No i nie wiem, o której ty przyszłaś. O trzeciej czy coś takiego. W każdym razie przyszła Ola.
No późno byłam, no. To był ten dzień, kiedy była impreza.
Tak?
Chyba. Albo grill, grill, grill z parrotfishem, bo Kacper nie był, ty nie chciałaś jeść i ja zostałam sama i dlatego.
Nie, bo... No, tak czy siak. Ola wróciła gdzieś o trzeciej w nocy i yy, jakby Niedaleko naszego łóżka był kosz na śmieci i cały ten kosz był wywalony.
Mhm.
I my normalnie od razu byłyśmy przerażone, że co nam ten kosz waliło. Ja, ja się ciekawiłam.
Ja myślałam, że to szczur.
Ja obstawiałam właśnie albo wiewiórkę, albo szczura, albo coś. Nie wiedziałam, jak to tam wlazło, bo ja ogólnie nic nie słyszałam. Nie obudziłam się wcale.
Ale ten śmietnik był w łazience, Marysia spała obok łazienki, a do łazienki nie było drzwi.
<laughs> Bo tak.
Miałyśmy bardzo po prostu <laughs> test przyjaźni. Bez drzwi miałyśmy łazienkę.
No.
I było super.
Tak. To, no to, to, to dobrze, no, no dobre wyszło. No i później Kacper nam rano <laughs> powiedział, że on się obudził w środku nocy, a tu jakiś piesek sobie wyszedł akurat, że przeszedł koło jego łóżka i sobie normalnie wyszedł z naszej chatki <laughs> zadowolony.
No, zadowolony. <laughs> Chyba spał z nami.
<laughs> Rozwalił cały śmietnik. Ja się w ogóle nie obudziłam. Ja nie wiem, jak ja się mogłam nie obudzić, ale czasami mam taki lekki sen, że obudzi mnie wszystko, a czasami mam tak mocny sen, że mo- chyba perkusja mogłaby nade mną grać i by mnie nie obudziła. Ja nie wiem, jak to jest. Może to fazy snu.
Mhm.
A w ogóle raz sobie szłyśmy spać, to jest bardzo krótka historia, i zgasiłyśmy całe światło i nam świetlik latał po pokoju.
Mhm.
To było takie fajne.
O, no, miałyśmy tak dużo robactwa i świetlik po pokoju, no. Fajne, fajne.
No, bo jakiś geniusz architektury wymyślił, że będziemy mieć w naszym mieszkanku tam z tamtego czasu um, takie okno, które w sumie nie było oknem, tylko było taką deską z dziurami.
No tak jak żaluzje w oknie są, to to, to było całe okno, nie? Że, że takie przerwy.
Tak, w sensie nie było szyby, tylko sama taka żaluzja, tylko drewniana.
Taka drewniana. Więc takie przerwy były, że mogło tam wejść wszystko, nie? I jaszczurki, i robactwo.
Ja nie wiem, kto to przemyślał.
Nikt właśnie nie przemyślał.
No właśnie, <laughs> nikt tego nie przemyślał, bo to ogólnie było takie piękne miejsce, ta, to na zdjęciach wyglądało tak bosko i w sumie tam było bardzo ładnie, ale miało niektóre rzeczy tak nieprzemyślane, że to od razu było widać, jakiś facet to projektował.
Tak. No na przykład tak, na przykład to, że to okno nie miało żadnych zasłon, a w środku wieczór, a, a ciemno się robiło bardzo szybko i trzeba było zapalać światło, no to oczywiście, że całe robactwo tam leciało przed tym.
Mhm. Wszystko tam wlatywało, jakieś ćmy tam wlatywały i tak dalej, wszystko tam leciało.
No.
No, ale to było takie urocze, bo to jest dużo świetlików i czasem sobie właśnie idziemy w nocy do sklepu przez takie drogi, które są tak pośrodku niczego i są te palmy i są te świetliki, to wygląda tak super, po prostu magia.
Mhm.
I a propos takich zwierzątek, to yy, jak surfujemy, to w ogóle są żółwie w wodzie.
Jezu, i to takie duże żółwie w niebieskiej wodzie, to wygląda jak bajka.
Takie gigantyczne. Tak, woda jest taka turkusowa i przezroczysta i są takie gigantyczne żółwie, one mają, nie wiem, z pół metra.
No, strasznie duże są, serio, no.
No tak długości ręki.
No.
I te żółwie, one normalnie sobie pływają przy dnie, pod wodą ich nie widać, ale raz na jakiś czas muszą się wynurzyć, żeby wziąć oddech i wtedy biorą sobie tak ze dwa oddechy, tą swoją główką wychodzą na górę i wtedy je bardzo dobrze widać.
No, no, no.
I ja widziałam już ze dwa razy żółwia tak z odległości metra, raz to nawet mogłam go dotknąć, ale już nie chciałam go straszyć.
No. Nie, nie.
I No bo tutaj, nie wiem, mam wrażenie, że oni mają takie podejście, że o, turyści, turyści, dobra, zapłać nam tysiąc i możesz iść dotykać żółwia i zobaczyć żółwia, zdjęcie z żółwiem.
Tak, tak, tak.
A jak byłam na Hawajach, to tam znowu było nie wolno podchodzić do żółwi, nie wolno być bliżej niż pięć metrów do żółwia, bo należy zostawić je w spokoju.
Nie no, ale ten, ten ziomek, co dzisiaj nurkował, co sam wyglądał jak żółw, no to dziewczyna mu powiedziała normalnie miejscowa, ej, ale nie strasz tego żółwia, nie podchodź do niego za blisko.
Tak? Ktoś mi tak powiedział? No to bardzo dobrze.
No, tak, tak. I my powiedzieliśmy z modułu, o dobrze, dobrze, że tak powiedziałaś, dzięki wielkie.
No, bo ludzie czasem są tacy, że po prostu normalnie wyściskaliby tego żółwia, jeszcze z tymi swoimi łapami w kremie do opalania, który zabija rafy koralowe i no.
Nie ma granic po prostu. No, dokładnie tak.
A moje, moje stiki surferskie nie zabijają rafy. Moje stiki są dobre.
Mm.
Dobra, to jakby wykończyłam całą historię mm, z naszego wyjazdu, ale jeszcze mogę ci powiedzieć, bo, bo ty możesz to pamiętać. Pamiętasz, jak była moda na żal kropka p l?
No.
Jak wszyscy mówili, ale żal, żal kropka p l.
Ale żal, no.
Ja o tym zapomniałam totalnie, bo to było, nie wiem, piętnaście lat temu i już o tym nikt teraz nie pamięta. Te wszystkie dzieci to nie mają zielonego pojęcia, co to jest.
Żal kropka p l.
I oglądałyśmy sobie z Majką y, You Can Dance.
Mhm.
I, coś, i to jeszcze były te castingi, gdzie czasami pokazywali takich ludzi, co się nie nadawali w ogóle. Y, I ktoś miał tam jeszcze jakąś łzawą historię, nie wiem. No w każdym razie ja tak sobie oglądam i tak sobie myślę, ale żal.
<laughs> Ale żal.
<laughs> I ja, ja miałam takie, tak!
Boże, jak to brzmi teraz obco, nie? Ale żal. Ale kiedyś tak się mówiło.
Boże, a kiedyś wszyscy... I to na wszystko się mówiło.
Czyli, że i to tak na cringe'a i na wszystkie jakieś takie rzeczy to się mówiło żal.
<laughs> Dokładnie.
Żal kropka p l, że jesteś żałosna? Na przykład, ale żałośnie się zachowujesz, żal kropka p l.
Ale to się mówiło na wszystko, nawet jak to nie pasowało do kontekstu, to i tak pasowało do kontekstu.
Żal kropka p l. Jezus.
No i ja tak zaczęłam się śmiać i dusić w środku, co nie, bo Majka oczywiście nie wiedziała, o co chodzi.
Mhm.
A ja też nie powiedziałam tylko na głos, tylko sobie pomyślałam, ale żal. I tak się zaczęłam śmiać na głos, a Majka, co ci jest? <laughs> Ja tak, ja jej mówię, czekaj, jak się uspokoję, to ci wyjaśnię. No i złapałam oddech i jej mówię, że właśnie no, kiedyś tak się mówiło na wszystko żal kropka p l. I Majka sobie musiała w ogóle definicję tego wygooglować. Ona sobie wygooglowała ten żal kropka p l. Ale teraz, yy, teraz już mówimy żal kropka p l. Ale to mi się tak randomowo przypomniało. Ja zapomniałam o tym na śmierć. No, ale było tak. To co, Ola, kończymy ten podcast.
Mhm.
I yy, czekaj, trzeba zrobić na koniec reklamę sklepu, bo zawsze na koniec każdego podcastu robię reklamę sklepu. Yy, pewnie w ogóle nie wiesz, co tam jest, więc zareklamuj go.
Kupcie to. <laughs>
<laughs> A dlaczego?
Kupcie to, bo jest super i Marysia jest super i wszystkie jej rzeczy są super, więc jak kupicie od niej rzeczy, to będziecie chociaż trochę super jak Marysia. A Marysia jest jak palma, więc jest super zawsze. <laughs>
<laughs> O, <laughs> dobra, dobra. Zaraz wszyscy zażygną już tęczą, więc dziękuję wam bardzo za słuchanie tego podcastu. Jeżeli wysłuchaliście do końca, to w ogóle już dziękujemy wam na maksa. I może się słyszymy za tydzień albo za dwa tygodnie, jak nam się będzie chciało nagrać. Jak
I jak nas nie sprzedadzą do bordelu. <laughs>
będę sobie zapisywać historię. No to pa, pa!
Pa!
Bez sensu! <laughs>